To mój wielkanocny koszyk, jaki chciałabym Wam dzisiaj przedstawić i to moje wybory na te święta. Zacznę nietypowo, bo zacznę od wina czerwonego, a mam dla Was propozycję z regionu Montsant, wino Masdonis, lekkie wino czerwone, które doskonale sprawdzi się z drobiem, z sałatkami, z czerwonym mięsem, ale również będzie znakomicie pasować do deserów. Nuty słodkiej wiśni z aromatem przypraw piernikowych, także gorąco polecam. Dla wszystkich tych z Was, którzy preferują wina bezalkoholowe, doskonałym winem będzie Riesling z regionu Rheingau. To Bibo Runge. Fantastyczne wino, które może towarzyszyć każdej świątecznej potrawie. Także gorąco polecam. Wino odalkoholizowane, zawiera niewiele, bo 0,5% alkoholu. Ale moje ukochane bąbelki w formie Franciacorty, metoda klasyczna, cudowne, wspaniałe wino z klasą, jak to na włoskie wino przystało. Gorąco polecam Lombardia, wino, które zachwyci każdego, cudowne nuty brioszki, chleba, skórki od chleba, no i wino absolutnie do wszystkiego, z kiełbasą, z naszym żurkiem, ale również doskonałe do deserów, także gorąco polecam.